Dzień dobry, witam się z Wami w czwartek. Już jest późno. Przebimbałam na cały dzień i stwierdziłam, że dzisiaj to już muszę przesadzić moje kabaczki i, i ogórki dzikie. Już jest konieczność. Także zabieramy się za przesadzanie, przepikowanie. Ziemię mam uniwersalną, warzywno-kwiatowe, takie uniwersalne podłoże. No. I myślę, że te kabaczki to sadzę pojedynczo, natomiast te ogórki dzikie wsadzę podwójnie. Także wyjmujemy i powoli, po kolei wsadzamy. Proszę, kotkowi dobrze dzisiaj. Ciepło. dwadzieścia w, w słońcu. Co jest? <laughs> Nusia. Jest to jest. Jest ta wariatka moja. Szyby poszły. My te szyby poszły już w niepamięć, tak?
Tak, tutaj już mamy przesadzone. Są kabaczki i ogóreczki ym, dzikie. Tutaj mi koty nie zjadły wszystkiego. Takie najedzone. Pomidorki rosną, ale myślę, że jeszcze chwilkę z nimi poczekam. To jest yy, oberżyna, dalej nie idzie. Ogórek długi idzie troszkę. Dynia. Yy, zaraz, bo tutaj nic nie widać. Dynia. Papryka to ta z netto, to już, już mi to ładnie wszystko. Patrzcie, jak ładnie selerek idzie. Yy, karłowy, doniczkowy. Malinowy też ładnie. Sałata jedna, tak jak mówiłam. Cukinia zielona na wyjściu. Rumba. A tutaj nic. A tu cisza. Papryka fioletowa, oda. Fioletowy, szpiczasta, fioletowa też cisza. Karłowy nana. Szery. No tutaj to ogórek ten uniwersalny. Tutaj ten buraczek liściowy, liściowy zaznaczam, nie te, nie te korzeniowe, bo korzeniowe to sadzę bezpośrednio do gruntu, prawda? Kalarepka jedna, czarny, pomidorek idzie. No i tutaj mamy mm, karłowy kmicic. Jeszcze bawole serce nie wysiałam. A tutaj mamy czarną malwę też. Na razie cisza. No nic, zobaczymy. Tak to właśnie wygląda. Szczypiorek ładny. No cóż, biorę się jeszcze za wysiewanie tego, tej sałaty. Nie daruję jej. Tutaj mam jeszcze dynię, tą cukinię zwyczajną, tą e, pomarańczową. Sałata liściowa, taka karbowana i ja to zaraz jeszcze wysieję. No i tą nasturcję i tego tapira. Cześć kochanie. Kury mi się wydostały. Łażą tu. Tak?